I nie do końca tak, jak miał dyspozycję. Miał tak pole na na No dobra. To była jajecznica.
Co, nie poszedł?
Podaję zatwierdzony wynik gonitwy ósmej. Koń pierwszy numer pięć Packer. Koń drugi numer siedem Tybet. Koń trzeci numer osiem Solo sześć sekund pięćdziesiątych. Ćwiartki dwadzieścia pięć i pięć, trzydzieści i sześć, trzydzieści cztery dziesiąte sekundy.
Mocno.
Podaję wypłaty gonitwy ósmej. Piątka zwyczajnie dwadzieścia pięć czterdzieści, piątka pięć siedem, yy, przepraszam, dwójka pięć siedem, yy, sto dwadzieścia sześć pięćdziesiąt, porządek pięć siedem i siedem pięć trzydzieści osiem pięćdziesiąt, trójka sto osiemdziesiąt sześć osiemdziesiąt i czwórka siedemset siedemdziesiąt osiem złotych siedemdziesiąt groszy. E, proszę Państwa, trwa dekoracja na padoku. E, gonitwę ósmą wygrał ogier Packer własności pani Alicji Chodowiec, Zbigniewa Górskiego i Kiszora Mirpuri. Trenuje go Wojciech Olkowski, a dosiadał go kandydat dżokejski Stefano Mura. Nagrody honorowe wręczają Tomasz Kucharski, burmistrz dzielnicy Praga Południe, w towarzystwie Bogdana Jezierskiego, radnego tejże. Wszystkie konie chyba już są w maszynie, bo teraz wpychana jest Jutrzenka, chyba się udało. Czekamy. I konie ruszyły. Dobrze przez moment tutaj Drinking Lady, teraz na front wychodzi Dasko. E, została Donna's Diamond i najlepiej także Nador. Dasko Davenport. Na trzecim miejscu jest Monte Luppo. Tutaj przy kanacie poprawia Drinking Lady. Nie najgorzej także Freya Mary. Blisko czołówki także Urwis. No, stawka się nie rozciągnęła. tysiąc czterysta metrów. Dasko, Drinking Lady. Tam jest także Monte Luppo i Davenport. Bardzo ciasno tam się zrobiło. Freya Mary tuż za tymi końmi. E, dalej Urwis na ostatnim miejscu galopuje Donna's Diamond. Nie najlepiej na razie też Jutrzenka. Za chwilę konie wejdą w zakręt. Wciąż na prowadzeniu jest Dasko przed w tej chwili Davenportem. Dasko, Davenport, ładnie Monte Luppo. Teraz pojawiła się tam także Sunday. Ale zacięta walka o prowadzenie w gonitwie czwartej grupy. Dasko wciąż pierwszy. Poprawia polem Davenport, za nim jeszcze szerzej Sunday. Wciąż ostatnia Donna's Diamond teraz została nawet z bata. Całą grupę zamyka Nador. I konie wychodzą bardzo szeroko na prostą. Przy kanacie zyskał Monte Luppo, zyskał także Dasko, ruszyła się Freya Mary, a polem Jutrzenka. Jutrzenka i Sunday w tej chwili. Ładnie idą także Freya Mary, broni się Dasko. I na prowadzeniu wciąż Jutrzenka.
Freya Mary, Jutrzenka, Jutrzenka, Freya Mary. Jutrzenka utrzymuje przewagę. Freya Mary próbuje atakować sto metrów do celownika i w celowniku Jutrzenka, Freya Mary trzecia, Donna's Diamond, Urwis, Sunday i pozostałe. Teraz kończy Drinking Lady.